Bo byśmy chciały zrobić sobie challenge z tobą. A jaki to challenge? dwadzieścia cztery godziny w aucie. No dobrze, ale tato też bierze w tym udział? Nie. Ja odliczam czas pakowania. No i jakichś innych rzeczy będę Wam przynosił, jakbyście czegoś zapomniały. Możecie do mnie wykonać jeden telefon, no i jeden raz mnie zawołać. Mm, czyli inaczej dwa razy możecie do mnie zadzwonić. A więc zaczynamy. Macie piętnaście minut, żeby się spakować i wziąć jakieś rzeczy. Jeszcze też minuty, które Wam zostaną, wykorzystamy w sklepie, jak będziecie chciały pójść i jak Wam minuty zostaną. Okej, to start. To raz, dwa, trzy. Dobra, kot. Poduszki, poduszki. Wezmę dwa... Yy, wezmę ręczniki. Minuta za wami. Dobra, wezmę koc i poduszki. Okej. Szybko wezmę jakieś książki. Okej, książki i zeszyty. Komputer. Dobra, koce i nasze tablety. Ręczniki. Po co nam ręczniki, mamo? No wiesz, Aniu, jakby na przykład padał deszcz albo w nagłych sytuacjach. <laughs> Śmieszne. Dobra, w tej torbie mamy jedzenie. Koniec czas, czas. Koniec czasu. <laughs> Michałowi się język zaplątał. <laughs> No dobra, teraz my wnosimy to do auta i mamy jakieś zapasowe minuty? Została nam dwa minuta i pięćdziesiąt sekund. Okej. Chwila, moment, czyli to na wnoszenie? Tak. Dzieci, wszystko bierzemy, wszystko. Słuchajcie, rozłożyłam tu nam koc, zobaczcie. Michał nam złożył tu siedzenia. I tak będziemy, otworzymy, mamy bagażnik. No dobra, poduszki damy, bo tu zobaczcie, my tu mamy taką dziurę. No oczywiście musimy ją wypełnić, tam damy poduszki albo te moje ręczniki. Okej, słuchajcie, tu obłożyłam jeszcze wokół, zobaczcie, ręcznikami, żeby było tak nam miękko. Czas start! Słuchajcie, dwadzieścia cztery godziny, już minęła tu godzina. Odkąd tu siedzimy, czyli dwadzieścia trzy godziny już mamy. Słuchajcie, my tak pomyśleliśmy, my jesteśmy tu w takich polach, widzicie, tu nie ma trawy ani nic. Słuchajcie, pojedziemy na trawę gdzieś ładnie. Jest dzisiaj słoneczna pogoda, a więc jedziemy gdzieś dalej, ale słuchajcie, muszę tu ogarnąć z przodu, a więc to zrobię i jedziemy. A więc słuchajcie, jedziemy.
Słuchajcie, wypadły nam przed chwilą jakieś rzeczy, ale już je pozbierałam, to były lalki dziewczynek. Słuchajcie, myślę, że tu jest dobrze. Słuchajcie, wokół jest trawa, stokrotki jakieś, no i błoto. Ale i tak nie wysiądziemy, dziewczynki się położyły, jak wracam do bagażnika. Słuchajcie, już minęły trzy godziny naszego challenge'u. Przyjechaliśmy to o ósmej, to poczekajcie, muszę obliczyć. Słuchajcie, jesteśmy już tu prawie pięć godzin. Bo jest już jedenasta pięćdziesiąt pięć, a my o ósmej tu przyjechaliśmy. My zaczęliśmy challenge. Ech, a więc słuchajcie, gramy z dziewczynkami. Słuchajcie, gramy w Państwa Miasta. Teraz jest literka G. Mamy e, teraz kategoria jest imiona. Ja mam Grażyna, Gienek, Lenka. Ja mam y, też y, Grażyna, a więc mam, Ania ma punkt, my mamy zero. Dobra. Teraz co? Po godzinie. Ech, już mi się znudziła ta zabawa państwa i miast. Ech, już godzinę w nią gramy. Mamy tu już prawie gdzie yy, siedzimy, bo jest dwunasta pięćdziesiąt pięć. Dobra, to grajmy teraz papier, kamień, nożyce. Kto wygra, wymyśla zabawę. Papier, kamień, nożyce. Pojedziemy za granicę. Raz, dwa, trzy. Papier, kamień, nożyce. A więc jeszcze raz. Papier, kamień, nożyce. Pojedziemy za granicę. Raz, dwa, trzy. Kamień, kamień, nożyce. Czyli my z mamą teraz gramy. Papier, kamień, nożyce. Pojedziemy za granicę. Raz, dwa, trzy. Papier, kamień. Lenka wygrała. Super. A więc ja dzwonię do taty, że coś nam przyniósł? Nie, może, że korzystujesz z wyjścia awaryjne. Ale ja nie chcę mojego wyjścia marnować. No dobra. Co to? No to co teraz? Grajmy. Eee, nie wiem, nie mam pomysłu. Hmm. Też nie mam za bardzo pomysłu. osiemnasta pięć. Słuchajcie, kochani, mamy już osiemnastą pięć. Właśnie szykujemy się już do spania. Jest siedemnasta siedemnaście. Znaczy się siedemnasta, Boże. dziewiętnasta siedemnaście. Dziewczyny już śpią. A ja właśnie oglądam nasz kanał.
E, e, I przerobię filmik. Jeśli chcecie jeszcze jeden odcinek z jakimś challenge'em, może dwadzieścia cztery godziny na jakiś kolor, nagrają dziewczynki, albo dwadzieścia cztery godziny na dworze, albo coś takiego, albo w namiocie, o, to dawajcie nam łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał. Ojejku. Mucha. O! Ojejku, zobaczcie, tu muchy chodzą. No dobra, poleciała. No i słuchajcie, chyba was zanudzę zaraz. Ach, już sześć godzin. Nie, siedem, poczekajcie. Słuchajcie, yy, siedemnasta, jedenasta godzina to będzie osiemnasta i dziewiętnasta, to już, słuchajcie, siedzimy tu ponad. Yy, poczekajcie. Już naprawdę długo tu siedzimy. Naprawdę długo. I słuchajcie, nie wiem, czy na noc nie zmienię miejscówki, bo to jest tak strasznie jakoś. Jakie dla mnie, zobaczcie. Patyki jakieś, drzewa, jakieś lampy, ech, jakieś kamienie. Zobaczcie, to jest tak strasznie dla mnie. Boję się, że w nocy jakieś będą dzikie zwierzęta. Ech, i muchy nas chcą zjeść. Słuchajcie, ja też się robię pomału śpiąca. Rano, szósta pięćdziesiąt. Ech, słuchajcie, mamy już rano jest. Zobaczcie. Świeci już słońce, jest szósta pięćdziesiąt. Ech, dlatego jest jeszcze tak jakby jeszcze ciemno troszkę, ale dobrze. Słuchajcie, o ósmej. Yy, poczekajcie, obliczę. Tak, o ósmej pięćdziesiąt pięć, bo przyszliśmy, to skończy nam się challenge. A więc zaczynajmy nowy dzień. Eee. Widzę, że Lenka już też wstaje, bo ona zazwyczaj tak ze mną. Ech, która godzina? Szósta? Nie. Siódma pięć. Siódma pięć? Już? Uff, już niedługo koniec naszego challenge'u. Tak, Lenko, za godzinę koniec challenge'u. Jest! A nie zazwyczaj śpi tak do ósmej właśnie. Ale do ósmej pięćdziesiąt pięć jeszcze długo, długo trzeba czekać. O, co tak trzepie jakoś tu?
Mm. A, coś się włączyło. Bip, bip, bip. Słuchajcie, jest już y, ósma pięćdziesiąt pięć. Koniec naszego challenge'u. Jeśli filmik Wam się podobał, subskryb- dawajcie nam łapki w górę. Żeby nie przegapić kolejnych odcinków, subskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!